Cześć, witajcie w panelu fizyczno-chemicznym. Ja jestem Kacper, a dziś pokażę Wam, jak stworzyć wodne tornado. W doświadczeniu wykorzystujemy dwie butelki, dwa korki, taśmę klejącą, lejek oraz dzbanek z wodą. Lejek wkładamy do butelki, a następnie wlewamy wodę. Następnie w korkach musimy wyciąć niewielkie otwory. Kiedy już mamy korki z otworami, musimy połączyć je taśmą klejącą. Teraz, gdy korki są już połączone, wkręcamy je w butelki. Tworząc w tym klepsydrę. Powoli przekręcamy klepsydrę na drugą stronę i kolistymi ruchami trzęsiemy. Udało się, mamy wodne tornado. A więc jak to działa? Wirowanie wody wewnątrz górnej butelki podczas przelewania do butelki dolnej powoduje powstanie wiru, który wygląda jak wodne tornado. Siła ciążenia przeciąga wodę przez otwór. Wir ma otwór w środku. Kiedy woda spływa, powietrze z dna butelki przesuwa się w górę, żeby zająć jej miejsce. Im otwór jest większy, tym większe jest tornado. Jeśli woda nie wiruje, powietrze i woda będą przechodzić na zmianę przez otwór, wywołując charakterystyczny bulgot. A więc to by było na tyle. Trzymajcie się. No i cześć.